Mi się podoba Dzikie Pędy. Albo o 3 za dużo. <laughs> Zemsta po latach, Zmierzch świtu. Nie wiem. Bierzemy tytuł Dzikie Pędy czy o 3 za dużo? <laughs> O Boże. O, Miasto Klaunów, to wy. <laughs> Ojej. <laughs> Dzikie Pędy, żeby było kanonicznie. Okej, to Dzikie Pędy wygrywają. Dobra. <clears throat> To zobaczmy sobie. Odlotowe agentki i let's go, it's time. Yeah, na to czekaliście. One miały takie intro? W ogóle nie kojarzę tego intra. To musi być jakaś mega, mega taka nowsza nasza seria. Wow, okej, dobra.
Dziewczyny zna, ich świat to wielka gra. Walczą tam super tajnie, bo agentki specjalistki mają swoją tajną misję. Już są tam, gdzie ty.
Odlotowe agentki.
Czuję, że nadeszła właściwa chwila. To, co zrobię, raz na zawsze przeobrazi świat w miejsce o zupełnie nowym charakterze.
Zwiększ jakość. Halo, panie CDA, mogę zwiększyć jakość? Nie możesz. A, to przepraszam, panie CDA, no nie mogę. Kurde. Dobra, kij z tym, oglądamy to.
Co się dzieje?
Dobra, okej, to może znajdziemy gdzieś indziej lepszą jakość. Nie ma problemu, dobrze. Jeśli chcecie być horny, to wiadomo, że w 4K HD, co nie? Zobaczmy, czy będzie coś gdzieś indziej. Dzikie pędy, Boże. O, no. Zobaczmy tutaj. Nie, też jest 360p, to nie. O, tutaj jest też na Dailymotion coś, zobaczmy. Może Dailymotion u nas uratuje.
Ała! A tobie by się podobało, gdyby cię
O Jezu, co to są za głosy? Nie, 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 nie oglądamy tego, nie. Nie, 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 zmienione głosy, fuj, nie mogę tego oglądać. Trzeba znaleźć po prostu standardową jakąś. Nie, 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 bo jak usłyszałem głos Alex, to po prostu moje serduszko tutaj zaczęło krwawić. To może inaczej. Zobaczmy sobie w takim razie. Może jakieś początkowe odcinki. Agencyjna piłka. O, to będzie o mnie, let's go.
Ale też jakość jest z kamienia. To może... Ale chcę ten odcinek zobaczyć, tylko może będzie gdzieś w lepszej jakości. Wideo. Znowu się czuję jak hackerman, nie? Na YouTubie jak to wygląda? Też kamień w sumie. Chyba że jest HD, nie ma. Ale lipa. Ale to, nie no, to jest 480, to jest troszeczkę lepsze. Dobra, będzie git. Atencyjna piłka. <laughs> Okej, dobra, oglądamy to.
Odlotowe agentki. Laboratorium. Godzina 23:23.
Co to było? Chyba mi się zdawało. Muszę przestać brać nocne zmiany. Stać!
Ale ninja.
Sektor 17 potrzebuje wsparcia.
Tak, dźwięk jest kozak.
Agencyjna piłka. Liceum w Beverly Hills, godzina
Jezu, jak to zabrzmiało, to było takie atencyjna piłka. <laughs> Jezus.
9:33.
Jej, wyglądasz, jakbyś przegapiła roczną wyprzedaż butów. Nie martw się, jest w przyszłym tygodniu.
Wybacz, Clover, nawet przecenione sandały mnie nie pocieszą.
O, no to jest źle. Chłopak?
Gorzej! Trener właśnie odszedł na emeryturę
Jezu, moje uszy, o Boże.
po 20 latach i nie ma zastępstwa. Wiecie, co to znaczy?
Brak trenera? Brak drużyny?
Dokładnie. Piłka to moje życie. Co ja teraz zrobię?
Hej, wiem! Mogę sprawdzić, czy jest miejsce w drużynie matematycznej.
Matematycznej?
Jest super! Za każde rozwiązane równanie można przebiec milę. Ten, kto przebiegnie 26 mil, wygrywa.
No, sorry misiaczki, to jest kara za bycie horny, no niestety.
Matma i bieganie? Moje najmniej ulubione rzeczy. A może klub ofiar mody? My dajemy datki w postaci najmodniejszych ciuchów. Dla modnych inaczej.
Bardzo dziękuję za waszą pomoc, ale...
Albo piłka, albo nic.
A no właśnie, guys, to jest właśnie wasz wybór. Albo piłka, albo nic. <laughs>
Przepraszam. Czy możesz mi powiedzieć, gdzie jest dział gimnastyczny?
Gryfony z Gilwood? Uwielbiam tę drużynę, nigdy nie przegapiłam meczu.
Kiedyś ich trenowałam, zanim wycofano fundusze i rozpadli się.
Nawet nie wiesz, ile nas łączy. Jesteś nową uczennicą.
<laughs> Nie, ale fajnie, że tak wyglądam. Jestem nową trenerką.
Trenerką drużyny piłkarskiej?
Nazywam się Bonita Bikam.
Tak więc, trenerko Bikam, proszę za mną. Ale, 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 ale. Gol!
<laughs> Ona ma autyzm chyba. Znaczy, nie, dobra, miałem się nie śmiać z autyzmu, przepraszam. <clears throat> Jest po prostu pojebana.
Tak! <laughs> Nie uwierzycie, co się stało!
Można nie iść do szkoły, jak się nie uczeszę?
A może wiesz, jak rozwiązywać całki?
Nie, i zdecydowanie nie. W liceum jest nowa trenerka piłki. Wiecie, co to znaczy?
To znaczy, że jesteśmy zaproszone na wszystkie imprezy piłkarskie. Hurra!
<laughs> To znaczy, że muszę mieć nową parę piłkarskich butów.
Teraz cię rozumiem. Grów, nadchodzimy! To nie jest droga do grów!
<laughs> Za dupę.
Witam, dziewczęta. Od razu przejdę do sedna. Wczoraj w nocy włamano się do biolaboratorium.
Tobie też cześć, Jerry.
Masz jakiś trop?
Niestety, agentki, strażnik nie wie, jak wyglądał podejrzany, ani co ukradł.
Trudno teraz o dobrego pomocnika.
Jerry? Halo? Tutaj!
Co cię tak strasznie zajmuje w tym komputerze?
Ja tylko robię raport. Tak, tak! <laughs>
A, ja kiedy dostanę donate od Shimiego albo od fana. <laughs>
Od kiedy to takie ciekawe, Jerry?
O, Gladys, najwyższy czas rozdać gadżety.
Potrzebujecie wielofunkcyjnej bransoletki i butów z napędem nuklearnym. Powodzenia, agentki.
Czujecie się niechciane?
Ja zaczynam.
Przepraszam, ale ta misja musi zaczekać. Mam dzisiaj eliminacje piłkarskie.
Tak, tak, jasne. Zrobicie, jak wam pasuje.
No nie, pierwsze słyszę.
Okej, czy ktoś mi powie, co się tutaj dzieje? To nie jest odpowiedź!
Tak, tak! 3 punkty!
Eliminacje piłkarskie. Godzina 16.
Chcecie chwały? Chwała kosztuje. Teraz zaczynacie płacić swoim potem.
Kto też uważał w dzieciństwie, że Ruda najlepsza? Ja. Ja uważałem i dalej uważam.
Napastniczki! To nie jest czas na odpoczywanie!
Nie, nie chcę linka wpadać już kij z tym.
Bardzo piękny dribbling, panie.
I jestem gotowa na zdjęcie, trenerko.
O rany.
A niby dlaczego miałabym cię przyjąć do drużyny piłkarskiej?
Ależ trenerko, mam najnowszy kaszmirowy strój. I czegóż mi więcej trzeba?
Możecie zacząć mecz.
Z wielką przyjemnością.
To był faul! To był jedyny egzemplarz, ty małpo!
Mandy, szoruj na ławkę! Teraz zagrajmy 3 na 3. Alex, Jackie i Ewa jesteście na jednej połowie, reszta na drugiej.
Ale dupa. Do której live? Znaczy, że dzisiaj zaczęliśmy o 20, to mi się wydaje, że tak. A, może do trzeciej pociągniemy, zobaczymy.
Niech wygra najlepsza!
No i taką Inazumę mogę oglądać. Jak to jest ten, tylko że w rudych włosach. Legendary Godohendo.
Gol!
Udało się! Tak, dobrze.
Dobra, widziałam już wszystko. Alex, Jackie i Ewa, jesteście nową szkolną drużyną.
Bardzo przepraszam, trenerko, ale jak mamy grać w piłkę tylko we trójkę?
No cóż, będziecie musiały być 3 razy lepsze. Koniec na dzisiaj. Pod prysznicę!
I jak było?
Nie przejmuj się, Alex. Lewandowski gra sam za 11 i jakoś sobie daje radę.
Dostałaś się?
Zostałam napastniczką.
Wow, hurra! Alex zdobyła bazę!
To piłka, Clover, nie baseball.
Obojętne.
No to jak, możemy już iść na misję?
Nie mogę. Jestem po eliminacjach, ale zaraz mam trening. Na razie. Pa, pa.
O, patrzcie, nowe odcinki Naruto dzisiaj o 19. To trzeba obejrzeć nowe odcinki Naruto. <laughs>
Fajnie, że jest w drużynie, ale nie może cały czas grać w piłkę. Może?
Oby nie. Zostajemy ty, ja i biolaboratorium.
Dlaczego tu się wkradamy?
To może być wewnętrzna robota. Mamy 4 minuty, zanim strażnik wróci z obchodu.
Szukamy technologicznej igły w technologicznym stogu.
Tutaj chyba coś mam. Rozbity pojemnik.
Pytanie brzmi, co w nim było? Sądząc po tych, to jest jakiś mikrochip.
Trzeba wysłać to do analizy. Hej, Jerry, w samą porę.
Witam, dziewczęta. Agencja właśnie otrzymała wiadomość o porwaniu z lokalnego sklepu sportowego.
No?
Właścicielek tego sklepu, Hayley Mills i Glory Knight, nie widziano od wielu dni.
Przepraszam, możesz powtórzyć?
Nie słychać cię przez to plumkanie?
Zaraz wam wszystko prześlę. Powodzenia!
Będziemy potrzebowały wszelkiego możliwego wsparcia.
Dzwonię do Alex.
Hej, kibice, tutaj skrzynka napastniczki Alex. Zostaw piłkarską wiadomość.
Nie
Ale słodziutka chibi Alex.
nagram się, napastowana Alex.
Napastniczko.
Nieważne, Alex obchodzi tylko piłka. Musiałabym być duża i okrągła i w czarne plamy, żeby mnie zauważyła.
A, to zostajesz ty, ja i sklep sportowy. Znowu. Ktoś tu chyba miał kłopoty z nerwami.
Albo nie cierpi sportu tak samo jak ja.
Clover, zobacz. Hayley Mills i Gloria Knight wygrywają
Dobra, nie wiem jak wy, ale ja już nie mogę wytrzymać, także pora na waszą ulubioną część programu. Mianowicie ASMR chrupanko chiperków, także zapraszam bardzo serdecznie. I let's go w takim razie. Dobra.
Mistrzostwa Piłki Nożnej Dziewcząt w Belgii. Wow, no to muszą być niezłe.
Hayley Mills, MNZ. Nie tylko niezła, naprawdę niezła.
O, zachowały
Dobrze, najpierw bez dźwięku, taki pierwszy, żeby wiecie. A, bardzo dobrze.
nawet swoje pierwsze korkotrampki.
Czy mi się zdaje, czy cały świat oszalał na punkcie piłki?
Co to było?
Masz czasem uczucie, że ktoś cię obserwuje?
Pospieszmy się i szukajmy dalej.
Sami patrz, ślad po korkotrampku.
Może należy do przestępcy. Zeskanujmy go.
Jakie to są chiperki? To są jakieś takie nowe. To są takie... One są w Aldiku. Limitowana edycja i to są jakieś chyba hiszpańskie chipsy Jamon. I jest napisane patatas fritas con sabor a batatas fritas con sabor a presunto jamun, więc to są jakieś takie limitowana edycja, która się pojawi raz na miesiąc i zniknie chyba, tak mi się wydaje, ale w Aldiku je kupiłem. Całkiem okej.
Chcemy zostać porwane, ale naprawdę musimy iść.
To nadludzka siła nożna.
Zdradzisz nam, jak ćwiczysz?
Trzeba się stąd szybko zbierać.
Za tobą, Sami!
O, zombie.
A, było blisko. Koniec z miłymi agentkami. Naprawdę potrzebujemy Alex.
To dziwne, Alex wciąż jest w szkole.
Ale jest prawie północ.
No trzeba jej to przyznać, że lubi tę grę.
No i zaraz jej przeszkodzimy.
Dalej, panienki. Pierwsza zasada, trzeba mieć twardy łeb.
Sami?
Przepraszam, że przeszkadzamy.
Czy możemy chwilę porozmawiać?
Nie uważasz, że troszeczkę przesadzasz z tą całą piłką?
Najpierw eliminację, teraz trening do nocy?
Wiem, że ostatnio nie przykładam się do misji, ale spokojnie, to się wszystko zmieni.
To dobrze, że tak mówisz, Alex.
Jak tylko wygramy regionalne rozgrywki za parę miesięcy.
Jamon to szynka? W sumie smakuje tak. To są takie karbowane o smaku szynki. Całkiem okej.
Nie chcę przeszkadzać, ale właśnie otrzymałem wyniki. Po pierwsze, pojemnik zawierał eksperymentalny mikrochip, który wyzwala w ludziach naturalną agresję.
O, nie spodziewałam się tego.
Zanalizowałem też odcisk, który mi wysłałaś. To bardzo rzadki, drogi but piłkarski, zrobiony przez korporację Forsa z Portugalii.
Forsa? Alex właśnie kupiła takie w Beverly Hills. Pomagałam jej wybierać.
Alex musiała nieświadomie zanieczyścić miejsce zbrodni, jak tam byłyście.
Dzięki za wieści, Jerry. Czekajcie, jak Alex mogła zostawić tam ślad, skoro jej tam nie było?
Właśnie, przecież miałaś być na treningu.
Byłam na treningu cały dzień, możecie zapytać trenerki Bikam.
Trzeba dać tym dziewczynom małą piłkarską nauczkę.
Wolę zdecydowanie gładkie chipsy. Karbowane to tylko solone, ale te akurat są z szynką ok, ale i tak wolę płaskie, takie normalne, gładkie.
Czy to wam wystarczy?
Słyszałam o szale piłkarskim, ale to już przegięcie. To nie jest typowe kopnięcie.
Nie, nie lubię ostrych. Tak, znam kreskówkę Martin Tajemniczy i wiem, że zrobiły tego kolaba z agentkami. Czy jeden kiedyś chipsy vinegre? Nie, chyba nie.
Słyszałam o takich zagrywkach, ale to już przesada.
A ja myślałam, że to nie jest sport kontaktowy.
Mówiłam, że naprawdę nienawidzę piłki.
Gdzie my jesteśmy?
Sądząc po boisku i bramkach, powiem, że w moim koszmarze.
Musimy stąd uciekać, zanim nas sfaulują.
Mogę mieć inne zdanie?
Już idziecie? Ale to początek zabawy.
Widziałyśmy wielu przestępców, ale o co chodzi szkolnej trenerce piłki nożnej?
Mogłam być świetnym zawodnikiem, ale wyrzucono mnie z mistrzostw w piłce dziewcząt,
O, smutne backstory time.
bo ponoć nie miałam zabójczego instynktu. <laughs> Ale już mam. Zebrałam najlepszych, moją wymarzoną, zabójczą drużynę. I wykorzystałam ją do upolowania moich koleżanek.
Hayley? Gloria?
Teraz się ostatecznie zemszczę w niepowtarzalnym meczu.
Z wami to zawsze jest ostatecznie.
Pierwsza zasada na boisku: miej twardy łeb.
Trenerka
To chyba zasada Peszko. Nie na boisku, a po meczu bardziej twardy łeb.
Bikam ma kontrolę nad umysłem Alex.
A może po prostu jest wściekła o coś, czego nie wiemy?
Wszyscy na miejsca! Rozpoczynam mecz! Niech wygra najagresywniejsza! Świetnie, Alex! Gol!
Sami, pomóż mi tu! Dlaczego sędziego nigdzie nie ma?
Dobra, na razie przerwa z ASMR.
No, to dopiero jest odbicie. Jesteście gorsze niż kibice, wy agresorki!
Jak uspokoić agresopiłkarki?
O, no właśnie, to ten mikrochip musi je kontrolować.
To gdzie on jest i dlaczego nie wpływa na nas?
To chyba nie są przepisowe korki.
Ej, swoją drogą, bo te chiperki se zjadłem, nie? Troszeczkę tam zostawiłem, ale jeśli dalej się bawimy w to, że jestem dziewczyną, to mam uwalone palce, także jakby jakiś simp chciał, to <laughs> proszę bardzo.
Pewno nie ma go w butach. Wszystkie mają inne.
Ukradziono tylko jeden, pamiętaj!
To jest w piłce.
Ale której? Pamiętasz, kiedy Alex zrobiła się agresywna w korytarzu? On jest w pomarańczowej piłce!
Czas z wami skończyć raz na zawsze.
Chciałabym wiedzieć, która jest która.
Tego szukasz?
Dawaj! Hej, gdzie ona jest?
Sami za tobą!
Co ty, Kazekage, gadasz? Czytam wiadomość tego Kazekage. Uwaga, Ezekiel to martwy mem, nie był nigdy śmieszny. Jeśli chcecie dalej przynajmniej jaki to był chujowy mem, to proszę bardzo, droga wolna, ale żeby nie było potem płacza, czego mam miuta. Ezekiel jest martwym memem, prawda, ale on był śmieszny, tylko on po prostu przestał być śmieszny. Gdyby nigdy nie był śmieszny, to bym go w ogóle nigdy nie, na streamie nie wybijał. Także Kaze, kurwa.
Niedozwolone zagranie!
Jakby mnie to ruszało. Koniec gry! Poddaję się!
Co się stało? O, moja głowa.
Może ktoś mi powie, czemu gram w piłkę na starym tankowcu?
Powiedzmy, że trenerka Wickham ma zabójcze plany co do talentów piłkarskich.
Ale chyba zostały nam karne.
A, może znajdzie się miejsce dla piłki w naszych gadżetach.
Raczej nie.
Siedziba agencji, godzina 9.
Naprawdę mi przykro, Alex.
Tobie jest przykro? To mnie powinno być przykro za ten piłkarski chaos, który wywołałam.
Gloria i Hayley są bezpieczne i zostały im wymazane wspomnienia o tym meczu.
Bardziej martwię się o ciebie. Zamknęli trenerkę i drużyna znowu została bez trenera.
Wszystko jest w porządku. Na razie mam dosyć piłki. Hej, może jest jeszcze miejsce w drużynie matematycznej?
Wybierasz matmę? Jak możesz wybrać zakupy? Co ja się w ogóle przejmuję? Tobie nie można pomóc.
Ten dalej napierdziela.
O!
A dobrze was widzieć, dziewczęta.
Przecież nawet na nas nie patrzysz.
Dobrze, Jerry, o co chodzi?
Co jest takiego ważnego, że tak gapisz się w ten monitor?
A? Można powiedzieć, że uzależniłem się od jednej gry.
Jerry robi memy.
Piłka nożna. Chcecie zagrać? Może 3 na 1?
Nie, o nie, o nie.
Piłka nie jest dla wszystkich.
A no właśnie, święte słowa, panie Korwin, ale ta nowa FIFA 2022 wygląda całkiem nieźle. <laughs> Okej.